Dzień dobry, serdecznie witamy na unboxingu pięknych.
Patrz jak wpadł, patrz jak wpadł. Dobra, zaczynamy unboxing i test naszej nowej kierownicy Cammusa C12. Mamy względem tej kierownicy, w ogóle całego tego zestawu, zwłaszcza manipulatorów, chyba większe oczekiwania niż...
No to za chwilę.
A więc zaczynajmy! O, tak.
Wojtek, no ale zepsułeś wstęp. No zepsułeś wstęp, ludzie chcieli wiedzieć co i jak.
Tak do konkretu.
Dobry wieczór. Coś się popsuło.
No dobrze, to zaczynamy.
Cammus. Życie ze smakiem, part 2. Naklejeczki można łatwo otworzyć.
No, widzisz, jak się postarali się w Chinach.
Przynajmniej nie trzeba ciąć.
Zaraz zobaczymy, czy nie trzeba ciąć.
W zestawie mamy standardowo instrukcję, ta jest troszeczkę grubsza, ale pewnie dlatego, że dołożyli 1, 1, 1, 1.
Wojtek niepotrzebny. Wojtek niepotrzebny.
Język chiński oraz język angielski. U nas będzie jeszcze język polski. Nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem. W zestawie mamy kierownicę, podobnie jak w przypadku modelu C5 z wbudowanym silnikiem w kole. Wydaje mi się, że jest dużo cięższa niż tamta C5, którą mamy na naszym stanowisku testowym. Wojtek, tutaj mają być te zbliżenia, możecie sobie zobaczyć z bliska, jak to wygląda.
W jakości 240p.
Później będą oczywiście przebitki od Wojtka. Przewód zasilający, kabel USB, wentylator, cięższy, możesz to zostawić na razie.
O, petarda.
Całkiem pokaźna.
Mało.
Zdecydowanie większy zasilacz niż
Mało.
w C5. Uchwyty, wentylator, jest wyświetlacz, prędkościomierz. Prawdopodobnie na górze będzie, jak w poprzedniej w C5, wskaźnik obrotów. Jeżeli chodzi o jakość wykonania, no to bardzo podobnie jak poprzednik. Wygląda to nieźle.
Wygląda to lepiej.
No łopatki są przede wszystkim większe, nie?
Przyciski od razu jakby robią wrażenie.
Nie będzie na pewno tak kompaktowa jak tamta, czyli nie włożysz jej <laughs> do plecaka, jej nie włożysz.
No do plecaka nie włożysz, nie?
Te gałki, przyciski, zwał jak zwał, przełączniki. Pytanie, jak one będą działać względem
Gałki. Gałka dla śmiałka.
C5, bo w C5 te przełączniki, one działają może nie z opóźnieniem, ale nie jesteś w stanie
To przykręcić na przykład 5 naraz?
5 naraz, nie? Natomiast tutaj widzę, że ten potencjometr działa troszeczkę inaczej i być może to będzie rozwiązanie mankamentu z C5.
No tu może być problem dla tych niebieskich. I te łopatki, one są magnetyczne, więc one też będą fajnie skakać.
I teraz jak daleko pofrunie, bowiem ma jeszcze możliwość. Jest! Usta, usta!
Czas na...
Czas na manipulatory, czyli to, na co czekamy od zestawu z C5.
Next one.
Ja ją położę tutaj.
Czyli na pedał.
I to, co warto zaznaczyć,
Ła!
Pardon.
To, co warto zaznaczyć w ogóle, to w naszych zestawach, które będziecie mogli u nas kupić, nie będziecie mieć podstawowych zestawów.
Dawaj, jedziemy.
Wszystkie zestawy sprzedajemy właśnie z tymi manipulatorami, z load cellem. Czekaj,
Kamień, życie ze smakiem.
Co ty robisz?
to trzeba tu otworzyć.
Chcę to położyć.
Ale po co?
Żeby się nie wyerwało z butów.
Wojtek, pa. W pudełku standardowo instrukcja, której nie musimy czytać, bo się znamy. Przewody, nawet jakieś przejściówki.
O, lan. Elegancko.
Standardowo śrubki montażowe, no i to, na co czekamy, czyli same manipulatory.
No troszkę lepiej to wygląda, nieznacznie.
No, hamulec? Na pewno hamulec.
Jakość wykonania jest naprawdę w porządku.
No. Powiedziałbym wprost, ale nie wiem, czy mogę użyć tego słowa.
No mów.
Jest wpyte.
Luckiest guy in the world. I mean, help me God, help my fuck.
Dziękuję ci, Panie Boże.
It's life.
Kurwa, jest wpyte.
To jest bardzo dużo regulacji, możliwości regulacji.
No pytanie tylko, czy na przykład można sobie dokupić jakieś nakładki, gdyby ktoś na przykład jeździł w skarpetkach, żeby sobie, wiesz.
A możesz dokręcić tutaj coś, czy nie? No właśnie, bo pytanie jeszcze, jak będzie z kwestią regulacji kąta, nie?
Nie.
Nachylenia tego, ale wydaje mi się, że
No to myślę, że gdzieś tu.
jednak musimy wrócić do tej instrukcji, którą przed chwilą wyrzuciłem, wiesz? W pudełku standardowo instrukcja, której nie musimy czytać, bo się znamy. Bo się znamy.
Nie, tam czasowo.
Ty, łożyska jak w tym, jak w rolkach.
No co wam powiem, wygląda to dobrze.
Ile takie? 1000.
1399 zł komplet.
To nieco drożej niż Thrustmastery z loadcellem, a myślę, że jeżeli chodzi o samą jakość wykonania, no to biją mnie na głowę.
To bo musimy to skończyć, a nie opowiedzieliśmy nic mądrego. Czyli wracając jeszcze.
Spokojnie, Artur, to się nie zmieni.
To.
He.
<laughs> Aha. Dobrze, czyli powiem tak, względem standardowych manipulatorów, które Cammus daje do swojej C5, no to to jest przeskok gigantyczny.
No tu mamy taką deskę do krojenia z Cammusa, życie ze smakiem.
Jak one będą się sprawować, wydaje mi się, że będzie ok, ale nie chwalmy dnia przed zachodem słońca.
Tak.
No i pytanie, jak martwe strefy będzie można sobie ustawić tutaj bezpośrednio, nie?
Widzę, że masz i możliwość rozkręcenia tego.
Śrubeczka.
Jest tutaj pole do popisu, nie? Pytanie właśnie, jak to będzie...
No wygląda to totalnie inaczej niż tamte.
Czy to wygląda nie jak zabawka przede wszystkim. Na
Wygląda to dobrze po prostu.
Życie ze smakiem.
pewno mamy większe oczekiwania, tak jak powiedziałem na początku, względem poprzedniego zestawu, bo o ile tamtą bazę, całe koło możecie kupić za 1399 zł i w tamtej cenie nie ma konkurencji, tak tutaj jest troszeczkę drożej i no i te nasze oczekiwania też gdzieś idą do góry, nie?
Matko Boże.
No ale zobaczymy, jak wyjdzie na testach. Na pewno jeżeli chodzi o jakość wykonania, no to jest petarda.
Robi wrażenie.
Robi wrażenie, ale to jest anakonda!
Oczywiście trzeba zaznaczyć, że gratis dostaliśmy piękny breloczek
Ty, no naprawdę się mocno zastanawiam, czy by ich nie wymienić.
Zobaczymy, jak będą działać, nie?
z Cammus, życie ze smakiem.
Ale to jest to, co ci powiedziałem, że tego już nie będziemy nagrywać.
Kim jesteś? No, tylko żebym sobie jeszcze w dziurę trafił. <laughs>
No, raz ci się udało.
Babies.
Chyba stary, jakbym dźwig skręcał. No to tak mi nie... To musimy sobie... O. Słuchaj, no to się musi trzymać, tak?
Nieważne moje opuszki.
Piknie. I troszeczkę cofnij. No jeszcze troszeczkę. O, Arturek, jak teraz będzie kręcił.
O.
O, Myślę, że jakbym podliczył ilość śrubek skręconych tutaj w tym lokalu, jest duża szansa, że nawet w fabryce w Chinach tak tyle nie skręcili, co ja tutaj.
Być może jestem człowiekiem słabej wiary, a nie wierzę.
A miało być tak pięknie.
No i człowiek chciał przyspieszyć, no i przyspieszył.
Miało nie wiatr oczy nam.
Właśnie musisz, Wojtek, iść na szkolenie do pana Spottera. Na montaż filmiku.
No co?
Na montaż filmiku.
Aha.
Tak? Musisz obejrzeć ten filmik, bo wyjazdowy filmik
Zrobił
zrobił robotę. Właśnie tam są rzeczy, które u nas jeszcze powinny być, żeby była petarda. Można sobie było wziąć lepszy śrubokręt, to nie lepiej. Pierdolę, jestem niedojebany czasem to... Aj, Jezus, Jezus.
Prokreacja, jaka sama w sobie jest takim samym bodźcem dla człowieka, jak na przykład jedzenie i picie.
Profesor Maciek.
Więc generalnie zarabiasz na najprostszej czynności, którą wykonuje człowiek, która jest mu niezbędna do życia, do prawidłowego funkcjonowania, a jednocześnie czepiesz na tym hajs. Nomen omen czepiesz.
Ja pierdolę. Dobra, ale żebyśmy ten się nie pojebali, to trzymaj na razie tą kierownicę. Trzymasz?
Mhm.
Bo teraz musimy to zrobić sprytnie, to znaczy... Już teraz wiem, dlaczego mi ten power nie chciał wyjść. Aj. Takie malutkie tutaj komplikacje, to się nic nie dzieje w ogóle.
No.
Czy ty słyszałeś, że Maciek kiedyś się śmiał, naśmiewał, w jakikolwiek sposób insynuował tego typu żarty?
Jeszcze jak!
Nie. Ja przynajmniej tego nie słyszałem. Bo u nas GT Sim Race to jest niedopuszczalne.
Czyli nie tylko problemy z węchem, ale też ze słuchem.
Powiem ci, jak Wojciech, żeby się kiedyś hiszpańskiego nauczyć?
Si bueno.
Hu, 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 hu.
Podobno jest prostszy niż angielski.
Claro. Do zaplecza.
Hej, <coughs> gdzie są te śrubeczki eleganckie? Pamiętajcie, miła atmosfera w pracy. No, wyglądają dobrze. Wyglądają dobrze, ale martwi mnie brak kompatybilności, w sensie domyślnej kompatybilności z naszym super stanowiskiem. Jakby nie mogła się zapytać, jakie macie stanowisko, a my takie, a oni już robimy w fabryce pod was. Specjalnie dla GT Sim Race. Specjalne zamówienie, a nie takie. Później będziesz wciskał gaz i powiesz, o, to przez to, że było krzywo skręcone, nie zrobiłem znowu rekordu na Red Bull Ringu.
No tak będzie.
Wpiąć w tyczunie.
W cycunie.
Co?
W cycunie.
Maciek, przed chwilą mówiłem, że ty tak nie żartujesz. <clears throat> A tu jednak...
To będzie miał fajną przebitkę.
Next Level Racing.
Kurwa.
Next Level Racing.
Zadupcam jak Bosch.
I przy tej prędkości nie.
Cały czas, nic się nie stanie z samochodem. To a nawet się nie bój.
Next Level Racing. Next Level Racing.
Tam będą powinny być te oklaski z tymi balonami. O, super.
Next Level Racing. Tuning. Next Level Racing.
Powera.
Next Level Racing.
Panie Dunarek.
Next Level Racing.
Trzeba to reklama.
Next Level Racing.
Była katastrofa.
No ciężko widać, nie?
Przed wami Marcin Cesarz
No mamy na getto.
No i
Muran Murański!
<laughs> Dużo pali, ale spoko typ. Dziocha swojska.
Czemu ze Śląska?
Niech mi pierogi lepi, please.
Gdzie może być baba ze Śląska, żeby ci robiła pierogi?
Daj mi jakąkolwiek, choć najchętniej to ze Śląska ciołka. Niech pierogi lepi, please.
C5 dla kogoś, kto zaczyna, dla kogoś, kto nie wie, co kupić na początek. Idealna sprawa, oczywiście z tymi manipulatorami. Jeżeli już ktoś jeździ i rzeczywiście szuka czegoś konkretniejszego, to można śmiało polecić tą C12. Force feedbacku jest aż nadto. Moc kierownicy spokojnie tutaj będzie można poskręcać. Jeżeli chodzi o takie rzeczy jak łopatki, guziki, wszystko działa perfekto. No ale już klawiatura jest w ogóle niepotrzebna, jak sobie wszystko zmapujesz dobrze, nie? Jeżeli chodzi o same manipulatory, można je fajnie ustawić i mechanicznie, i software'owo. Do czego się mogę przyczepić? Na pewno się mogę przyczepić do oprogramowania bazy kierownicy. Po update'cie w Assetto Corsa Competizione znika całkowicie efekty, jakie są na drodze, kerby, wszystko. Jest samo obciążenie tylko przy skręcie, ale jeżeli chodzi o asfalt, kerby nie ma nic. I druga rzecz, do której mogę się przyczepić, to jest ten wentylatorek, który w tej wersji, w C5 tego nie było słychać, a tutaj robi, jest dokładnie to samo, robi ziup, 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 także słychać go. Może wkurzać w domu, u nas jest mało słyszalne, no bo mamy dużo miejsca, ale jak ktoś będzie w mieszkaniu, no to nie wiem, czy słyszycie to teraz. Nagraj, nagraj ziup, ziup. W wentylatorku zbliżenia tutaj, tu. Patrzymy tutaj teraz, tu. Wojtek, no nie na mnie, tu, tu. I ziup, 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 także i ziup, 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 także i ziup, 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 także. Chyba. Czy coś jeszcze powinienem powiedzieć?
Nie, i tak za dużo.
Teraz jest ustawiona na połowę mocy.
Nürburgringa.
A gówno.
Wojtek nagrał kibel.
Co?
Wojtek nagrał właśnie kibel.
Ale już nie masz problemu z tym, że force feedback ci gubi, bo tam masz... Myślałem, że będzie... To niezłe kurwa porównywanie się do realizmu, a co na to, że też sobie wyłączysz? Poproszę w McLarenie ujebać mi połowę mocy, bo ja będę bardziej precyzyjny.
No wiesz, no nie mam porównania, to nie mogę ci powiedzieć, nie?
Już mogę, Wojciech? Jeżeli chodzi o cały zestaw, czapki z głów. Same manipulatory są w porządku, o ile mam zastrzeżenie tylko do hamulca, bo jest to delikatnie za miękkie dla mnie.
Ale poczekaj jeszcze. Czego nie zalecają. A zobacz na przykład teraz.
Troszeczkę za mocno. Za lekko.
Znaczy powiem Ci tak, jak to złożyliśmy, byłem... Znaczy miałem oczekiwania właśnie takie, jakie wyniki wyszły teraz, natomiast myślałem, że będzie gorzej, na zasadzie, wiesz, że coś będzie nie tak.
Jeżeli chodzi o kierownicę, miłe zaskoczenie. Nie mam minusów tego zestawu. Tyle, no super.
Na razie na jeździe.
No co, elegancko się jedzie, jak w Audi. Wir lieben Autos, nie?
Bardzo mnie kusi, będę pisał do Logitecha, żeby nam przysłali ich Direct Drive'a. Co za precyzja! Jezus Maria, czy to Lewis Hamilton? Nie. Aż wodzirej iść sobotnie imprezy. To widzę, że za chwileczkę będziesz. Tam z tą twoją karierą sim racingową wracasz?
Ja?
Bo ostatnio ją kończyłeś, ale...
Nie, kurwa ja.
No Maciek, ty już wiadomo, że nie wrócisz z tym. Maciek miał rację, potwierdzam. Jest w porządku, jeździ się faktycznie jak w Audi, nic nie stuka. Znaczy czasami stuka, więc tym bardziej jak Audi, ale to fotel tylko.
Fotel bujany.
No.
Co robiłeś, Wojtku, na fotelu?
Jeździłem, upalałem. Ale
Do zobaczenia w niedzielę wieczorem w kolejnych Milionerach. Dobranoc!